Witajcie w najsmutniejszym odcinku w tym miesiącu. Muszę się z Wami podzielić bardzo niepokojącą rzeczą. Niestety, ale do przygotowania tego odcinka musieliśmy wydać bardzo dużo pieniędzy. A my tego bardzo nie lubimy. Tytuł to nie clickbait. Na zamówienie przyborów wydaliśmy ponad 1000 zł i nie jesteśmy pewni, czy wszystkie z tych produktów są wysokiej jakości. Więc jeśli chociaż trochę chcecie poprawić nasz cebulowy humor, to dajcie lajka i zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Co jest jednak problemem? Kredki! Tak, to one przyprawiają nas o rozpacz, bo te cholerne kawałki drewna się zużywają. A jak wiecie, im lepsze kredki, tym droższe. Więc domówienie ich to spory wydatek. Mówię tu głównie o Caran d'Ache Luminance. I uwaga, te, które dostaliśmy w paczce, są inne niż w naszym oryginalnym zestawie. W naszym zestawie wszystkie kredki mają srebrny nadruk, który jest beznadziejny, ponieważ się świeci, więc nie zawsze widać, co tam jest, no i przy okazji się ściera. Przy tym zamówieniu niektóre kredki mają biały, matowy napis, który jest świetny, no ale jednak inny, więc to mnie troszkę zaniepokoiło. Bo jak wiecie, popularne produkty są często podrabiane i szczególnie trzeba uważać, kiedy kupujemy w okazyjnej cenie kredki Prismacolor. Więc nie pozostaje nic innego, jak przeprowadzić rysunkowy test tylko tymi kredkami i upewnić się, czy rzeczywiście są one oryginalne mimo nowego nadruku, ponieważ w opisie u sprzedawcy nie było żadnej informacji, że są to kredki z nowej serii. Uwaga, uwaga, Pokemony wracają, póki co na krótką chwilę, a właściwie jeden stworek w naszej wersji. Lucario! A jeśli chcecie zobaczyć więcej potworków, które wykonaliśmy do tej pory, to followujcie nas na Instagramie, tym bardziej, że przygotowujemy dla Was nową zagadkę z ilustracjami. Jednak zanim przejdę do tej praktycznej części filmu, muszę wspomnieć o bardzo ważnym produkcie, który kupiliśmy, a dokładnie markery. Bardzo duży zestaw 80 kolorów plus 80, które są przeznaczone do samej skóry. Dlatego mi się tutaj nic nie mieści, je super, nie? Są to niezwykle tanie markery, więc nie wiążę z nimi jakichś wielkich nadziei co do blendowania, ale nie na tym mi zależy. Ostatnio odkryłam niezwykłą moc mazaków jako bazę pod kredki. Pierwszym takim eksperymentem było Sharpie, gdzie użyłam czarnego markeru jako bazę na tarczę Sir Daniela Fortescue. Okazało się, że dzięki temu czerń była bardzo intensywna, a kredki, które nałożyłam, rozprowadziły się bardzo gładko. Dlatego postanowiliśmy pójść o krok dalej i zakupić duży zestaw. Byłam bardzo ciekawa efektu, jak praca będzie wyglądała w momencie, kiedy do bazy użyję tylko markerów. Musiałam jednak porobić małe próbniki, żeby dobrać odcienie pasujące do Pokemona Lucario. Następnie, bez żadnego cieniowania, pokrywam na płasko całą postać kolorami. Po wypełnieniu Rysunek nie wygląda zbyt ciekawie, ale to mi troszkę przypomina nasze bazy, które wykonuję w grafice komputerowej jeszcze zanim wszystko pocieniuję. Rysunek przykleję ozdobną taśmą, która jest również naszym nowym nabytkiem. Tło chcieliśmy zostawić minimalistyczne, dlatego świetnie nadadzą się do tego pan pastele. Całe szczęście ich akurat nie musiałam zamawiać. Chociaż tyle w tym dobrego. Okazało się, że kredki są oryginalne, tylko z nowym białym nadrukiem. I mam nadzieję, że dzięki temu filmowi ograniczę Wam trochę stresu przy Waszych zakupach. Nowe Caran d'Ache Luminance są nadal bardzo dobrze napigmentowane i mają idealną konsystencję. Przy zamówieniu dołożyłam jeszcze parę polichromosów, które nie są moimi faworytami, ale dobrze łączą się z Caran d'Ache. Początkowo obawiałam się trochę markerów, ponieważ przy nich nie ma zbytnio możliwości na korektę w rysunku. Jaką część zamaluję, taki kształt już zostanie i to jest lekko stresujące. Jednak przy dobrym szkicu błędy możemy zminimalizować, a im dłużej siedzimy w kolorze, tym pewniej możemy się czuć. Dlatego markery jako dodatek do kredek z pewnością nie będą wygodne na start i polecam początkowo opanować najpierw same kredki, a dopiero po czasie dokładać do nich nowe media, takie jak pastele, markery czy aerograf. Od jakiegoś czasu czułam pewne ograniczenie, jeśli chodzi o kredki, a dokładnie chodzi mi o ich bladość. Korzystam z przyborów z wysokiej półki, jednak to nie są farby i nadal będą występować jakieś bladości, chociażby czerń nigdy nie jest taką czystą czernią, a trochę szkoda. Czasem też frustrujące są grudki i kreski, które niestety, ale zawsze będą w jakiejś mierze występować i trzeba się z nimi pogodzić. Jednak ja zawsze chciałam te medium udoskonalić i myślę, że markery są właśnie dobrym wyborem, ponieważ one bardzo dobrze dodają nasycenia kredkom i tworzą taką dodatkową warstwę na papierze, która jest jeszcze gładsza, dzięki czemu kredki bardziej po tym suną i są gładsze. To oznacza mniej grudek, ale podkreślam, mniej, nie wcale. To nie jest Photoshop. Jednak to nie koniec zakupów i oczywiście musiało pójść coś nie tak. Do faktury futra i innych detali używam nożyka, który niestety po czasie się tępi. No i te końcówki trzeba wymieniać. No i kupiłam końcóweczki, które okazały się mikroskopijne i są tak malutkie, że nawet przy mocnym przykręceniu, no, jest luźno i to niestety lata. Jakby tragedii nie ma, po prostu na drugi raz kupię nożyk, który będzie pasować do tych końcówek, a widziałam taki za 15 zł. Nie wiem, czy wiecie, ale Pokemony najczęściej wykonuję na formacie A4, jednak bloki tej wielkości nie opłaca nam się kupować, ponieważ wychodzą one za drogo, są za małe i za rzadko używane. Dlatego najmniejsze, jakie kupujemy, są na formacie A3, a kartkę zwyczajnie docinam. Do tej pory korzystałam z takiej plastikowej linijki, która jest beznadziejna. No i w końcu zaopatrzyłam się w porządną, metalową, długą linijkę o długości 50 cm. Kosztowała mnie 8,50, więc jestem bardzo zadowolona.
Tak. Na koniec do efektów lubię używać białej postki, jednak w związku z tym, że jest to farba w markerze, nie da się po niej rysować kredkami. Te markery nie są tanie, ale są bardzo wydajne, dlatego opłaca się je mieć. I polecam nie tylko białe. Teraz myślę, że kupiliśmy wszystkie najważniejsze kolory. Chyba. Ale na pewno te najpotrzebniejsze. Za sztukę dałam 12 zł, co oznacza, że przy zakupie tych paru markerów poszła ponad stówka. Miło, nie? No, nie za bardzo.
What the f***?
No dobra, ale po co mi tyle kolorów? Jakiś czas temu, kiedy rysowałam krajobraz, bardzo przydała mi się żółta postka do robienia takich ciapek, co dało bardzo fajny efekt liści, nadając malarski klimat. W związku z tym dokupiliśmy resztę kolorów, bo nigdy nie wiadomo, kiedy co się przyda. Kolejną ciekawą rzeczą, jaką znalazłam, to mini sztaluga dekoracyjna, która jest przeurocza. Oczywiście to nie wszystko, bo zawsze przy takim zamówieniu dosłownie świętością jest to, by zamówić kolejny zapas gumki chlebowej z Faber-Castell. Moja ulubiona. Myślę, że już niedługo będziecie mogli spodziewać się coraz to więcej nowości u nas, ponieważ eksperymentuję nie tylko z kredkami, ale również i z papierem. Zaopatrzyłam się w taką oto tekturę introligatorską. Niestety zamówiłam troszkę za cienką i chyba domówię jeszcze grubszą, ale to się jeszcze okaże. Tektura może dać bardzo fajny efekt, ale gorzej z wysyłką, bo jest bardzo sztywna. Do tego zakupiliśmy jeszcze taki blok Paint On, który jest bardzo specyficzny. Kartki w tym papierze mają dwie strony. Hehe. Głównie chodzi o to, że z jednej strony jest bardziej chropowaty, a z drugiej gładki. Bardziej gładki. Znaczy taki super gładki to może on nie jest, ale jest. Mi osobiście kojarzy się troszkę z takim papierem ze szkicownika albo z szarym papierem toaletowym. Trochę lipa, bo nie przepadam za takim, ale słyszałam, że jest to kwestia przyzwyczajenia. No, nie wiem, co o tym myśleć, ale może lepiej nie myśleć, tylko to przetestować, bo gdybanie mnie tutaj nie wybawi. Od dawna chciałam kupić jakiś brązowy papier, ponieważ tan od Strathmora no, nie przekonał mnie, nie jest jakiś super fajny, więc teraz mam też Paint On Natural z takim pięknym brązowym kolorem. Ale cud.
Też chropowatki. Gramatura jest tutaj 250, więc wiążę z nim wielkie nadzieje i mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie. <laughs> Ale już wam powiedziała. Wiem, że te bloki są drogie, ale ilość kartek nam to rekompensuje i chyba się od nich naelektryzowałam. Ze Strathmora udało mi się jeszcze kupić taki oto specyficzny blok do markerów. 100% bawełny. Ten papier, słuchajcie, jest jak aksamit, ale jest tak cienki, tak dosłownie przezroczysty, że nie wiem, nie wyobrażam sobie w ogóle, żeby na nim rysować. Przeraża mnie on trochę. Bardzo, bardzo dziwny. I popatrzcie, 50 sztuk. A jaki cienki. O! Oby nie fail, bo za ten blok daliśmy 50 zł i znowu moja wewnętrzna cebulka krzyczy. Te zakupy były naprawdę spore i zaraz pokażę Wam jeszcze rzeczy, które zamówiłam na AliExpress. Taśmy widzieliście na samym początku, ale zakupiliśmy o wiele więcej wzorów, a do tego mamy jeszcze takie urocze pudełeczko, które jest właśnie przeznaczone do cięcia taśmy. Czajcie, o co chodzi, tylko że ono nie działa wcale dobrze. Znaczy w ogóle bez sensu, bo ta taśma i tak, i tak ma taki papierek, więc trzeba go odkleić, żeby ją przykleić, więc to jakby nie spełnia swojej funkcji. Więc nadaje się to tylko do zwykłej taśmy, ale fajne pudełko. Co jeszcze tu mamy? Klocki Lego! No bo kto powiedział, że przy rysunku nie można się bawić? Ha, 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 ale was nabrałam. Ja wiem, że wy wiecie, że to podkreślacze i szczerze wam powiem, pewnie nigdy ich nie użyję. O, a ten jest chyba złamany, nie. Krzywy, dziwny, dobra, nieważne. Tak, pewnie nigdy ich nie użyję. Po co w ogóle ja je mam?
Bo ja je kupiłem. Fajne są.
<laughs> Marek chciał klocki.
Dawaj moje klocki w ogóle.
Patrz.
Muszę stworzyć Transformersa.
Transformers.
Nie w głowę!
To może magiczne podkreślacze, zakreślacze, długopisy, nie wiem co to jest, ale mają podwójną końcówkę. Wo, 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 wo. Do czego ja to użyję? Nie wiem. Ale są fajne. Finezyjne podpisy nadchodzą. A może tak... Taki kolorowy, żelowy długopis. Świetnie nada się do szkoły. Tylko że ja już do szkoły nie chodzę, bo jestem starą dupą. Ale on też fajnie wygląda, więc w czym rzecz? Co ja robię ze swoim życiem? Okej, teraz może coś naprawdę praktycznego. Wiecie, że do zamiatania tych okruchów z rysunku Używam pędzla wachlarzowego. A co powiecie na takie cudo? O tak, słuchajcie, nie mogę bez niego żyć. Jest ogromny, piękny i do tego bardzo, ale to bardzo skuteczny. Naprawdę polecam kupować ogromniaste pędzelki. Mam jeszcze takie w trzypaku, które są spoko, bo są różnej wielkości, ale odkąd mam tego puszystego giganta, no to te leżą gdzieś w kącie i właściwie z nich nie korzystam. Więc kiedy wszystko się unormuje na świecie i już nie będzie żadnego strachu, by kupować cokolwiek z Chin, no to już wiecie, co kupić jako pierwsze. Więc ostatecznie, mimo że wydaliśmy naprawdę sporo pieniędzy na te wszystkie przybory, to większość z nich okazała się naprawdę spoko. Tradycyjnie jestem mega zadowolona z kredek i z poski, która gdzieś tam sobie leży. Z tego nowego papieru z Paint On póki co nie jestem zadowolona. Linijka i miotełka są moimi nowymi waifu. Czemu ja to mówię? Ale tak, są fajne, lubię je, kocham i nie oddam. No a reszta to kiedyś się przyda. Znaczy, mam taką nadzieję. Więc jeśli jesteście ciekawi, jak je zastosuję, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Na dziś to już koniec, widzimy się za tydzień w piątek po godzinie 17. Pa!